Ładujemy akumulator w Fazerze. Mam takie specjalne złącze wyprowadzone w nim. Złącze SAE, tak się nazywa. No i przez to sobie ładuję akumulator. Wczoraj jeszcze wyczyściłem łańcuch i nasmarowałem. Także zaczęło to lepiej wyglądać. Jest wyczyszczony i nasmarowany. Wyczyszczona felga. No, wyczyszczony wahacz. Ładnie to wygląda. Mamy maja, ja jeszcze nim nie jeździłem w tym sezonie. Także najwyższa pora na majówkę.
No, you were the one I can't forgive and forget.
Tankujemy do pełna. Ale pełne. 10 litrów przedtem weszło. To idziemy, zapłacimy. Szybciutko. Dziękuję bardzo, do widzenia. Robimy 2-2 z przodu. O, siema. Do Białobrzegów chyba.
Ogromno. Widzę, że nagrywasz, to fura będzie.
Nagrywam, vloga robimy. Coś tam nagrywam.
No zajebiście. Dobra.
Trzymaj się.
Dobra, to trzymaj.
Fura. <laughs>
Every story has to end. You were my girl, now we ain't friends. Look at my face, look in my eyes. You were my hero, why you lie?
Już się tam podziwia motocykl. Pewnie się podoba. Mogę sprzedać! Och, tak się przymierzam, żeby go sobie wyprzedzić. I będę miał później łatwiej. To sobie go cykniemy.
Siemano, to ja, Mateusz, i witam Was w takim pierwszym zapoznawczym vlogu, w którym opowiem trochę o swoim motocyklu, o Yamasze, o Fazerku. Pierwszy wyjazd mój w tym sezonie, także myślę, że to jest dobry moment, żeby poruszyć temat mojego motocykla. Także mamy 1 maja i ja dopiero wyjechałem. Jest trochę już, że tak powiem, późno jak na sezon motocyklowy, ale mój się właśnie rozpoczyna. Dobrze, że w ogóle w końcu się udało. Pogoda dopisuje, 20 stopni. Oczywiście w stroju całym jestem, w całym secie. Nagrywam kamerką o GoPro, jak widzicie. GoPro Hero 7 Black. A mikrofon to jest mikrofon wbudowany w interkom, jakby Sena. No i tylko rejestruje mój telefon, robi za dyktafon. Także kombinacja alpejska, ale mam nadzieję, że to zadziała. Moim motocyklem jest właśnie oto ta Yamaszka. Ta piękna Yamaha. Yamaha Fazer. Jakby to jest, dokładna nazwa to jest Yamaha FZ6 Fazer S2. Dlaczego Fazer? No bo to prosto powiedzieć, Fazery mają owiewki, tak jak tutaj widzicie. Fazer ma owiewkę, dlatego jest Fazerem. <laughs> 2, no to jest 2, to jest motocykl z 2011 roku. Ostatni wypust tych motocykli był, on jest z rynku szwajcarskiego. No i S2 można poznać właśnie po tym, że ma taki licznik jak mój, to znaczy elektroniczny prędkościomierz, no i klasyczny obrotomierz. Mam ten motocykl już 4 lata, albo nawet trochę lepiej. Zrobiłem nim mało kilometrów, nawet mam zapisane, ile nim zrobiłem kilometrów. 8600 kilometrów od zakupu, teraz mam 28 przejechane. Z takich danych technicznych, no to motocykl ma 98 koni, co na 600 jest bardzo dobrym wynikiem, to jest bardzo dużo. To jest taki motocykl do wszystkiego. <laughs> Można nim się wybrać w trasę, można nim pojechać na Chorwację, tak jak ja to zrobiłem, można kurczę nim jeździć po mieście i to jest motocykl do wszystkiego, on się naprawdę do wszystkiego nadaje. Jakby w korku też się nim przeciśnie, a co więcej, no to z takich tej klasy typu 600, tam porównując do Bandita, do CBF-ki, no nie wiem co tam jeszcze jest, do Kawasaki R6, E, no to powiem wam szczerze, że miałem okazję jeździć wszystkimi tymi motocyklami. Oj, pan policjant mnie zatrzymał.
Dzień dobry.
Dobry, sierżant sztabowy Oklesiński, ruch drogowy przesłucha. Panie kierowco, troszeczkę za szybko, 71, tak jeden za dużo według tego urządzenia.
70 na godzinę. Troszeczkę.
Zapraszam pana z dokumentami do kolegi. Prawo jazdy jest na to urządzenie?
Tak, oczywiście.
No, nie jest takie oczywiste.
No, także <laughs> miałem spotkanie z policją podczas kręcenia vloga. Ale będzie miniaturka. Dobre rozpoczęcie sezonu. Dobrze, że tylko pouczenie. Bo normalnie to by było dużo gorzej. Ajajaj. I człowiek nie jechał szybko, ale ja mam przygody. Wróćmy do tematu mojego motocykla. No dobra, no to powiem wam jeszcze parę słów może o tym, jak się nim jeździ. No to jest, jak widzicie, bardzo lekki w prowadzeniu. Bandit i CBF-ka też są żwawe i takie przyjemne do jazdy. Pozycja jest dosyć wyprostowana, delikatnie, delikatnie pochylona do przodu. Na CBF-ce jest jeszcze bardziej wyprostowana, ona jest taka podobna do Bandita. Fazer też mi chodził po głowie dlatego, że jest najwyższy. Ja mam 1,84 m i z tej klasy 600 to Fazer jest zdecydowanie najwyższy. Hamuje niż Bandit, lepiej hamuje niż CBF. Ta wersja jest z ABS-em, także to też jest jakiś plus moim zdaniem. Taki luźny vlog motocyklowy. No i tyle. Trzymajcie się, siema.
It hurts, it hurts, because it's you, it's you, because it hurts, it hurts.